Biblia mówi, łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę.
The Bible says, for by grace are you saved through faith, and that not of yourselves, it's the gift of God, not of works, lest any man should boast.
I to nie pochodzi od was, jest darem Boga. Nie z uczynków, aby się nikt nie chlubił. Więc zbawienie jest darem Boga.
So salvation is the gift of God. Let me ask you this.
Pozwól, że zapytam cię o coś.
If I were to give you a gift today, would you have to give me money for that if I'm giving you a gift?
Gdybym dziś dał ci prezent, czy musiałbyś dać mi za niego pieniądze, jeśli daję ci prezent?
All right, you're going like this, and now you're going like this.
Mówisz tak, a teraz mówisz inaczej. Dobrze.
Yeah, if somebody gives you a gift, it's free, right?
Tak, jeśli ktoś daje ci prezent, jest on darmowy, prawda?
So if I said, hey, what's your name?
Więc gdybym powiedział, hej, jakie masz imię?
Hakeem? If I said, hey, I'm going to give you this Bible as a gift, Hakeem, but you got to give me $5,000.
Hakim, gdybym powiedział, hej, dam ci tę Biblię jako prezent, Hakim, ale musisz dać mi $5000.
Is that a gift?
Czy to jest prezent?
What if I said, like, okay, Hakeem, I got this Bible for you.
A co jeśli powiem, Hakim, mam dla ciebie darmową Biblię?
It's a free gift, but my car's outside. I need you to clean it out and wash it, and then I'll give it to you.
Mój samochód stoi na zewnątrz, potrzebuję, żebyś go posprzątał i umył, potem ci ją dam.
Is that a gift?
Czy to prezent?
Okay, what if I said, hey, Hakeem, I'm going to give you this Bible as a gift, but you're going to be my servant for the rest of your life.
Dobra, a co jeśli powiem, hej, Hakim, dam ci tę Biblię jako prezent, ale będziesz moim sługą na resztę życia.
So you have to obey everything, whatever I tell you.
Musisz przestrzegać wszystkiego, cokolwiek ci powiem.
Is that a gift? No way.
Czy to jest prezent?
Okay, what if I said, here, Hakeem, I'm going to give you this Bible as a gift.
Absolutnie nie. Co jeśli powiem, Hakim, dam ci tę Biblię za darmo.
It's yours for free. And then I came back 2 weeks later, and I come into the class, and I say, hey, Hakeem, I need that back.
2 tygodnie później wracam do klasy i mówię, potrzebuję jej z powrotem.
Is that a gift? No.
Czy to jest prezent?
Because the thing about a gift is that a gift is free, and once you receive it, it's yours forever.
Nie, ponieważ prezent jest darmowy. A gdy już go otrzymasz, jest twój na zawsze. Możesz go zatrzymać, prawda?
You get to keep it, right?
Pozwól, że zapytam o coś. Jeśli Bóg daje dar życia wiecznego, czy wróci i zabierze go?
So let me ask you this. If God gives us the gift of eternal life, is he going to come back and take it away from us?
Czy złamie swoją obietnicę i zabierze ten dar?
Is he going to break his promise and take it away?
Biblia mówi, że to jest obietnica, którą nam obiecał, nawet życie wieczne.
The Bible says this is a promise that he has promised us, even eternal life.
Czy Bóg złamie obietnicę życia wiecznego i odbierze nam je?
So if God promised us eternal life, is he going to break that promise and take it away from us? So once he gives you that gift, it's yours.
Więc kiedy daje ci ten dar, jest on twój. Dlatego Ewangelia nazywana jest dobrą nowiną, ponieważ to dobra nowina.
Now, that's why the gospel is called good news, because that's good news. The good news is it's easy to go to heaven.
Dobrą nowiną jest to, że łatwo jest wejść do nieba. Myślisz, że kochający Bóg chciałby uczynić drogę do nieba trudną czy łatwą?
Do you think a loving God would want to make it hard to go to heaven or easy to go to heaven? If he loves us, right?
Jeśli nas kocha, prawda, to łatwe.
It's easy.
On chce, abyśmy zostali zbawieni.
He wants us to be saved. He did the hard part when he died for us.
On wykonał ciężką część, umierając za nas. To była trudna część, ukrzyżowanie, pochówek, zmartwychwstanie.
That was the hard part. Being crucified, being buried, rising again.
Wszystko, co musimy zrobić, to uwierzyć w Pana Jezusa Chrystusa.
All we have to do is believe on the Lord Jesus Christ.
To takie proste, aby zostać zbawionym, dobrze?
It's that easy to be saved, okay?
A potem, gdy otrzymamy ten darmowy dar życia wiecznego, nie ma nic, co moglibyśmy zrobić, aby to stracić, ponieważ Jezus nam obiecał, nigdy was nie opuszczę ani nie porzucę.
And then once we receive that free gift of eternal life, there's nothing we could ever do to lose that, because Jesus promised us, I will never leave you nor forsake you. Jesus said, I give unto them eternal life, and they shall never perish, neither shall any man pluck them out of my hand.
Jezus powiedział, daję im życie wieczne i nie zginą na wieki. Nikt nie wyciągnie ich z mojej ręki.
Once we're saved, we have eternal life.
Gdy zostaniemy zbawieni, mamy życie wieczne.
We're God's children.
Jesteśmy dziećmi Bożymi, On nas nigdy nie opuści.
He'll never leave us nor forsake us. Now, if we go out and break the commandments after we're saved, we're still saved, but he will punish us on this earth.
Teraz, jeśli po zbawieniu pójdziemy i złamiemy przykazania, wciąż jesteśmy zbawieni, ale On będzie nas karał na ziemi. Wiesz, siejesz, więc też będziesz żądał.
You know, you will reap what you sow. What goes around comes around.
Co się dzieje, to wraca. I tak jak rodzice będą cię dyscyplinować, gdy się sprzeczysz, będą cię karać.
And just as your parents will discipline you when you disobey, they'll punish you, but they're not going to throw you out of the family, are they?
Ale nie wyrzucą cię z rodziny, prawda? Mam na myśli, jeśli złamiesz regułę w domu.
I mean, if you break a rule at your house, tell me a rule that's at your house.
Powiedz mi o jednej z zasad w twoim domu. Jaka jest jedna z zasad w twoim domu?
What's one of the rules at your house?
Na korytarzu nie wolno biegać.
There's no running in the hallway.
Dobrze, a jak masz na imię?
Okay, what's your name?
Kelly?
Kelly?
Kellyanne? Powiedzmy więc, że Kellyanne wraca dzisiaj do domu i zaczyna biegać po korytarzu.
Kellyanne? So let's say Kellyanne goes home today and just starts running through the hallway.
Po prostu biegać po korytarzu, biegać w górę i w dół po domu, prawda?
Just running through the hallway, just running up and down the house, right?
Czy myślisz, że jej rodzice powie, wiesz, Kelly,
Do you think her parents are going to say,